Nazywam się Jadwiga Łupińska, mam 75,5 roku.
Nazywam się Włodzimierz Kostro, mam lat 87 skończone. Mieszkam w tej chwili w Łapach.
Mam na imię Aniela Średnicka, nazwisko. Mam <clears throat> 80 lat ukończonych. Jestem bardzo niskiego wzrostu.
Nazywam się Jabłoński Wacław. Mieszkam w Jabłoni Kościelnej. Mam lat 89, skończę 11 listopada.
Taka była mała piwnica, bez okienka w ziemi. No i jak ta wojna była, to pamiętam, że my się wszyscy tam do tej piwnicy schowali. Ale tak się dużo ludzi napchało, że my tam byli no, najmniejsze, to tam najniżej na końcu tej piwnicy, to mało się nie podusili. Aż już powyciągali nas, no takich na pół przyduszonych na dwór. To pamiętam, bo takie rzeczy to się pamięta. No i jeszcze pamiętam, jak żeśmy siedzieli u Dołęgowskich pod domem i jak te kulki lecieli, to taką wielką gałąź, tak pół wierzby takiej ścięło i ktoś tam przyciągnął to wierzbę i tak pozasłaniał nam.
Po 12 latach wywieźli na Syberię i na Syberii 5 lat spędziliśmy. Razem z rodzicami wróciliśmy w 1946 roku. Jechaliśmy 3 tygodnie pociągiem w wagonach zamkniętych, nie wypuszczali w ogóle, a tydzień czasu później statkiem na wodzie.
Ponad 2 kilometry szło się do szkoły, do Kostrów Nosków na pieszo i w zimie, i latem, mróz, śnieg, nie tak jak teraz dzieci dowożą autobusami. A butów nie było, szło się w takich kapciach zmoczone nieraz, bo nieraz i tatuś robił nam buty takie z różnego materiału po wojnie, nic nie było, pościeli nawet nie było, bo wszystko wyginęło. No i myśmy się uczyli potajemnie po wsiach, chodziliśmy. Także to nie było ciekawe, bo nie było książek, zeszytów, nic, nie było nawet czym pisać. No i tego. I potem znaczy poszłam do szkoły podstawowej w Kostrach Noskach. Tam też tak samo były dzieci, ale też nauczycieli jeszcze nie było, była tylko 1-4. Wszyscy razem się uczyli. Była tylko tablica i kreda, a książek, zeszytów na czym nie było pisać. I pani prosiła do tablicy i każda dziewczynka czy chłopak podchodzili, pisali na tablicy, co tam i do domu mniej więcej było zadawane.
A potem już jak po wojnie, to wtedy już było lepiej. A tak to żałośnie było, strasznie te dzieciństwo, to nie wspominam tego dobrze, bo to było straszny ucisk ze wszystkiego.
Kiedy dojechaliśmy do 3 tygodnie do miejscowości w Rosji, Ciumień się nazywa, tam już była rzeka Tawda. A ta rzeka Tawda 2 razy szersza jak Wołga pod Moskwą, która jest obecnie taka szeroka. I tam nam kazali z tych wagonów przeładowywać się na tą barkę. Wszyscy jak zobaczyli, bo to kilka wagonów tam było, prawda, podstawionych na te barki przeładowywania. Jak zobaczyli, to wszyscy nie wiedzieli o tym, że to przeładowanie, tylko że będą topić. Tak. To ogromny krzyk, płacz dzieci, tylko do matki się przytulały wszystko i krzycz, bo wszyscy wiedzieli, że będą się topić. I nic nie, bo tu kazali z wagonów zabierać swoje rzeczy, a tu nikt, tylko wszystko płacz i krzyk. Mój tatuś miał carską szkołę kończoną. Po rusku bardzo dobrze mówił. I oni powiedzieli, tatuś teraz podszedł i głośno po polsku do wsi, że przeładowujemy się na te barki. Tutaj nie będą nas topić, tylko nas dalej będą wieźć.
Od najmłodszych lat już jak był, znaczy miał 10-12 lat, no już do szkoły chodził, krowy pas, uczył się za krowami książkę brał i uczył się czytać. No bo nie było czasu. Lekcje odrabiali przy lampie, elektryczności nie było. Tylko przy lampie, lampa tu stojała trochę wyżej, na czymś pudełku postawili i wieczorami, bo w dzień nie było czasu, bo było inne zajęcie. Trzeba było wieczorem przy świetle lekcje odrobić. W ławkach siedzieli, w kałamarzach, atrament był, pióra byli, jak namoczył i pisał, to kleksów narobił w zeszycie, to później językiem zlizał, żeby <laughs> znaczy nie było znaku. I co? Nauczyciele też. I lanie nieraz dali, jak był niegrzeczny, i tu w łapę takim, tym, jak nie, to takie wskazówki mieli, po grzbiecie przejechał. <laughs>
Ja chodziłem do szkoły jako z Polaków jeden ze wszystkich. Bo nie chodzili. Ja jeden chodziłem, bo mój tatuś, mówię, miał carską szkołę, to skończono bardzo tego i powiedział, że trzeba, bo to jest... I ja chodziłem do szkoły. Do szkoły chodziłem, uczyłem się bardzo dobrze. Zresztą w szkole w Piekutach jest moje świadectwo, tam leży, chyba no może widziałaś.
Nie wiem dlaczego, tylko ze wszystkiego mam piątki, tylko z zachowania czwórka. Nie wiem dlaczego. Chyba na dziewczyny się patrzyłem, może dlatego.
Pani była młoda i o szkole na przykład, jak pani coś pamięta, jak kiedyś, jak wyglądała nauka w szkole i w ogóle.
No gorzej było na pewno jak teraz, bo nie było centralnego. Szkoła 7 klas miała wtedy, jak ja chodziłam do szkoły i w dwóch budynkach. Tu, gdzie teraz nowa szkoła stoi, to była stara szkoła, tylko taka, no nie za wielka, bo jeszcze wynajmowali, taki pusty dom tam stał. Jak już było powyżej stopni 20 mrozu, to już się nie szło do szkoły. No bo w szkole było zimno. Żadnych pomocy nie było w szkole, tam mapy jakieś stare byli, no to mapy, no to byli. Ale tak to nic tam więcej nie było w tej szkole. Tylko to, co nauczyciel powiedział z książek. To tak jakoś tam się uczyliśmy. A po szkole to nie poszłam dalej się uczyć, bo no rodzice po prostu nie chcieli, żebym się uczyła, kazali być krawcową. No i zostałam krawcową. Ale miałam 13,5 roku, jak szkołę skończyłam, podstawówkę. To co taki dzieciak może sobą zarządzić? Nic. No i takie życie było. Ciężkie życie było, trzeba było krowy paść swoje i cudze razem. Także dobrze nie było. Jak trochę podrośli, to znowu byliśmy, siostra była starsza 2 lata ode mnie, była już krawcową, była, już się nauczyła, bo ona taka zdolna była. Mnie to tak za bardzo te krawiectwo nie pociągało, no ale nie było nic innego wyjścia robić, tylko trzeba było to robić, co trzeba. No to światła nie było, przy lampce takiej małej, trójka się nazywało, ktoś tam taki był bogaty, to miał taką większą, dużą lampę. A u nas to taka była skromna lampka, mała. I my we dwie szyliśmy wieczorami przy takiej małej lampce. No bo światła nie było, ja już nie wiem ile lat miałam, z 15 pewnie jak światło zakładali. Tak myślę, że tyle było.
Nie mieliśmy, że każdy miał książkę, bo w szkole było załóżmy 2 czy 3 książki tylko. I ten, który się uczyli, to w szkole czytał tą książkę, żeby wszyscy słyszeli. I później te dwie książki brali ci, co najsłabsi, do domu.
Taki wierszyk ze szkoły jeszcze, jak Piłsudski w 1935 roku umarł, to był ten wierszyk taki: to nieprawda, że ciebie już nie ma, to nieprawda, że jesteś już w grobie. Dziś cała polska ziemia w żałobie po tobie. A to ona jeszcze też dłuższe, ten wierszyk był, to w szkole nas nauczyli tego wierszyka.
Jak kiedyś obiady były, co się kiedyś jadło ogólnie. Pomagała pani przyrządzać posiłki mamie w domu.
No tak, trzeba było.
Ja wiem, co to mi się jadło, już nie bardzo pamiętam.
Jakieś ulubione danie czy z tamtych czasów?
I nawet te mięsko to nie tak smakuje, jak kiedyś się jadło. Kiedyś było inne. Jak się swojego prosiaczka uchowało, to było całkiem inny smak miało te mięsko. No i może z tym, że nie było go tak na co dzień, jak teraz pełne lodówki, co tam kto chce, to sobie wybiera. A kiedyś to, co nagotowali, to trzeba było jeść. No kartofle z jakimś barszczem czy z kapustą.
Na obiad.
Na śniadanie to jak bułki mama upiekła, no to mlekiem się polewało przed szkołą. Takie było jedzenie. Jajka od czasu do czasu, ale tak na co dzień to wciąż tak nie było tych jajek dla siebie, bo trzeba było uzbierać i sprzedać, żeby coś parę groszy było. No ale tam masło, no jajka od czasu do czasu byli, no ale nie tak wciąż jak teraz, kiedy kto chciał, to tyle brał sobie i smarował i tak było troszkę skromniej.
W Białymstoku, jak się pociąg zatrzymał, a ludzie się dowiedzieli w Białymstoku, że nas wiozą na Syberię, to kto co miał, podchodzili, kupowali, rzucali przez okna, kto co, tylko różne rzeczy. I to, co mieliśmy. Nie tylko jak tutaj, że tutaj jest ciasteczka i chleb, kawałek chleba, skórka, co kto miał, bo 3 tygodnie przecież ani kuchni, ani nic, to czym żyliśmy? Tym, co kto miał jakiś kawałek chleba, to w tym właśnie żyliśmy.
Nie było żadnych marmolad z niczego, tylko jedynie buraki cukrowe sieli. Mama to najpierw obierała, myła te buraki, obierała i kroiła w drobno i na patelni taka była, odpiekała, potem odciskała ten soczek i te właśnie buraczki wkładała do chlebka razowego, takie podpłomyczki robiła i to było słodkie w środku, a marmoladka była do smarowania chlebka. Było jedynie tylko swoje masełko, jak zrobili. A więcej żadnych smakołyków ja nie widziałam na wsi. Nikt, przecież żadnych sklepów nie było. Było w Brańsku, byli Żydzi, jak tato powiózł świniaka i sprzedał u nich, no to bułeczkę albo dostał, albo już rozebrali. A my jak wyjeżdżał na targ, to mi tato, kup nam bułeczkę, albo chociaż bochenek białego chleba, bo już ten czarny się sprzykrzył. Przyjechał, nie ma chleba, nie ma nic. No i wszystko było w porządku.
A na przykład święta to jak wyglądały? Bo ta niedziela, dzień świętny taki był. Boże Narodzenie.
No choinkę to już jakoś tam mieliśmy, ubieraliśmy. Jak byłam malutka, to nie pamiętam, ale jak później, no to już, ale taka nie była strojna choinka jak teraz. Jabłka kiedyś wieszali na choinkę, to ciastka jak się samemu napiekło.
Takie skromne choinki byli. Łańcuchy sami lepiliśmy z bibuły na choinkę. No tak skromnie było, nie tak jak teraz.
A jak do szkoły kanapki się brało, to na razowy chlebek smarowało się gęsto śmietaną i posypało się cukru. A byli takie dzieci, że nawet ani cukru, ani śmietanki, nic nie było. Moich sąsiadów jankowskich chodziła ze mną Stasia. Jak ja nieraz wyjmę kanapkę, mówi: Anielcia, daj mnie kawałek. Mówi, mama nie miała ani chlebka na czym, nie miała mąki upiec chleba, nic. No dzieliłam się z nią. Nieraz przyjdę, mówię: mamo, zrób mi jeszcze jedną kanapeczkę dla Stasi.
Pojechaliśmy z koleżanką na jagody. No to od nas było 5 kilometrów mniej więcej do Samson. To się tam raz na rok, czy ze dwa razy się wyjechało, żeby tych jagódków na zimę trochę uzbierać. No i akurat przechodził gdzieś tam. No i porozmawiał trochę, potem przyjechał. No i tak się zaczęło.
O jagodach.
I od czasu do czasu przyjeżdżał, także ze 2 lata chyba się znaliśmy przed... No wesele to było skromne, bo nie było takich, nie było gdzie. Tylko tak, u nas było jedzenie, a domek był nie za wielki, a u sąsiadów, takich stawieraj w Jankowcach, tańczyli. Trzeba było przejść jakiś tam przez kilka domy dalej. No bo tam nie było warunków takich. No nie wiem, kiedyś to nie było, jakaś tam remiza, kawałek było takiej starej betonowej remizy w Jankowcach, ale jakoś to nie było w modzie, żeby to ktoś w remizie coś organizował. Kiedyś tego nie było, tylko po sąsiadach chodzili. No tak u wszystkich tak było, nie tylko u mnie. No my jak do ślubu jechali, to pożyczył gdzieś jakiegoś tam walanta, już nie pamiętam u kogo, w Kikolskich chyba u kogoś. I furmanki byli, no tam nie było samochodu, bo to było 56 lat temu, akurat wczoraj minęło 56 lat.
W 1939 roku, jak Niemcy tylko naskoczyli na Polskę, to zaraz, ja w ten czas pamiętam, tego 1 września gnałem krowy na pole i tu wygnałem już zawieź, tam koło swojego pola i szedł samolot i gdzieś strzelił. Myślę sobie, do kogo on to strzelił? Ale pognałem tam krowy jeszcze dalej na swoje pole. Za chwilę przychodzi ojciec mój tam i mówi, wiesz, wojna. No i tak się zaczęło, zaraz zaczęli tu o naszą kolej bombardować.
W 1939 roku znaczy, no i już ile? 17 września ruskie weszli i już była niewola.
Wszystkie chatki były słomokryte, drewniane, a w środku była polepa, nie było podłogi. U nas na przykład domek był trzyizbowy, to nie było w żadnym nic, żadnej podłogi. Dopiero potem tato jakichś tam utarł tych, ale przecież nie było czym, jedynie piła ręczna. Nie było tak, żeby czymś uciąć tych desek, narżnąć i coś ułożyć, jakąś podłogę. Okieneczka malutkie po 6 szybków. Jak przyszła zima, to wszystkie szyby tak śnieg, ten mróz zamroził, że ciemnica w mieszkaniu.
A jaka na zabawa, jaki czas? A jaka zabawa była? Odpoczynek tylko, jeśli był, bo później zaraz, jak front był, Niemiec już podchodził, to już wszystko było na kartki i chleb, i wszystko na kartki. I teraz jeśli ty poszłaś do sklepu 30, a w sklepie, żeby kupić czy kaszę, czy to coś tam było, to na kartki, tak? A w sklepie nie było. Przyjdź jutro, a jutro jest pierwszy. Zachodzisz jutro i powiedz, że wczoraj nie było. To już by cię przymknęli. Jak to nie było? W 1946 roku wróciliśmy do Polski, bo akurat na Wielkanoc. Na Wielkanoc wrócili. A wróciliśmy tutaj, wieś spalona, zniszczona, nie ma, prawda, absolutnie. No ale nas tam przyjęli ludzie tacy, którzy, prawda, dzisiaj ich nie ma nikogo. Dom jeszcze stoi, ale to już się rozwala. Na ten. Dwie rodzinki było, jedna i druga. Myśmy na strychu pod poszyciem tam, ale jeść dali, no bo u nas cała wieś spalona była.
Nie było koszarków, nie było żniwiarków, tylko trzeba było kosą machać. Grabiami grabić, kosą kosić i furo wozić, snopki do stodoły.
Ciężka praca była?
No, nie lekka. <laughs> Pot oczy zalewał, a trzeba było kosić, bo nie było ratunku. Z dzbankiem wody na pole wziął, wyniósł, napił się, skórkę chleba wrzucił w wodę, żeby trochę naciągnęło. I tak było. Świniaka zarżnąć nie było można, umleć na chleb nie było można zboża, nie było parowków, bo wszystko było zatrzymane.
To tak po kryjomu konie założył i wieczorem umył tam na ten chleb, później chleba upiekli w piecu, bo chleb kiedyś nie tak jak dzisiaj, że już na drugi dzień to bułeczka niedobra, bo już nie bo już sucha. A kiedyś ten chleb był już czerstwy taki jeszcze, on się psuł na nieraz, taki skwitnięty był, to te skwitnięte odkroił, wyrzucił, a to zjadł i tam to mówili, że jak nie odkrajuj, tylko jeść te skwitnięte, to się nie będzie z grzmotów bojał.
Być szczerym i otwartym, prawdziwym, nie kłamcą, nie oszukańcem, jak się coś mówi. Możesz pomóc, to pomóc. Zrób dobrze, szczerze, otwarcie, ale nie chytrze.
Ale ja bym powiedziała, że tamte czasy były biedne. Jedni sąsiady na przykład, jedne z drugimi się dzielili, czym mieli. A teraz to każdy zamknięty w swoim mieszkaniu i patrzy w telewizor. A kiedyś nie było nawet żadnej, nawet misek nie było. Ja pamiętam, u nas dziadek z takiej wierzby wyrobił taką kopań tak zwaną i mama naleje w lecie, naleje wodę ze studni i ona się nagrzeje i my potem się myjemy w tej kopani. Teraz nie ma takiej życzliwości między ludźmi, bo każdy ma dobrobyt w domu, to tak jest ograniczony.
Była większa miłość, większa jedni do drugich, naprawdę przyjaźń, więź, tak. Dzisiaj troszeczkę jest, nie ma tego już, to co było, nie ma. I obserwuję to wszystko, prawda, młodzieży, to nie jest już to, co było. Większe, bardziej takie zaufanie, szczerość, a dzisiaj troszeczkę ta, ja wiem, jak powiedzieć, zawiść, nienawiść, zazdrość taka troszeczkę taka jest. I to nie tylko, ale wszędzie. To
Uczcie się, bo to, co się nauczycie, to będziecie mieli, nikt wam z głowy nie zabierze. A kto nie umie czytać i pisać, to chyba już nic gorszego nie ma.
Расцветали jabłonie i gruszy, popłyli туманы над рекой, выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песни заводила, про степного сизого орла. Выходила на берег Катюша, выходила на берег крутой.
W moim ogródeczku rośnie jagoda, powiedz mi, Marysiu, czy byłaś młoda? Oj, byłam ja młoda, jak w lesie jagoda, jak w lesie jagoda, kochaneczku mój. W moim ogródeczku rośnie malina, czy byłaś dziewczyno, chłopca jedyna?
Oj, miałam ja chłopca, nie byłam mu obca, byłam ukochana, jedna jedyna. W moim ogródeczku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Marysiu, kto cię omamił? Oj, był taki chłopak, który mnie okłamał i oznajmił potem, że mnie zostawi. Oj, był taki chłopak, który mnie omamił i oznajmił potem, że mnie zostawi.